Witam widzowie. Chciałem was przeprosić za moją nieaktywność na kanale, która trwa ponad rok. I chciałbym wam podziękować za to, że przez ten cały czas komentowaliście filmy, oglądaliście je. W pewnym momencie właśnie spojrzałem na statystyki i byłem zaskoczony, że mimo tego, że nie dodaję filmów, nic tam nie robię, wy nie odpuszczacie, dalej komentujecie, dalej oglądacie. Dziękuję też za zapytanie, jeżeli chodzi o moją książkę, o moją dalszą część pracy i twórczość. Mogę powiedzieć tylko tyle, że wracam do tworzenia filmów, wracam do książki. No i tak jak już wspomniałem wcześniej, wracam do książki, po prostu nie wszystkie materiały mogłem zebrać od razu przez pandemię i przez wiele innych czynników, które w międzyczasie się nałożyły. Mam teraz o wiele więcej informacji, materiałów, więc na spokojnie, powoli zaczynam to. A w międzyczasie powiem szczerze tak, nie marnowałem tego czasu, bardziej poszedłem w zdjęcia i tam link na dole, o, możecie sobie obejrzeć moje prace. Co do filmów, na pewno wrócimy do historii, która budzi najwięcej kontrowersji i jest dalej sprawą, przynajmniej dla mnie, niewyjaśnioną. Chodzi o zamurowanie żywcem dwóch więźniów obozu pracy, który był na Bieżanowie, w okolicy miejsca, w którym mieszkam. Udało mi się natrafić na osobę, która ma relację od świadka tego zdarzenia. Szczegóły oczywiście w innym, osobnym materiale, bo jeszcze kilka informacji muszę zebrać. Niestety w międzyczasie nie udało mi się dotrzeć do osoby, która też była świadkiem kilku innych rzeczy, które działy się w czasie drugiej wojny światowej przed nią właśnie tutaj na terenie Bieżanowa i mogła mi też coś więcej powiedzieć. No, ta osoba zmarła, była już no, sędziwego wieku, więc nie ma co się dziwić. No, pandemia utrudniła wiele spraw, które gdzieś tam w międzyczasie się na siebie ponakładały. Powiem wam, że jak na drugi dzień stycznia to mamy bardzo taką wiosenną pogodę. Wyszłem z psem na spacer. O, tam biega. O, tu jest. No ale też powiem wam, że straszne błoto jest tutaj na tej łące. Patrzę tylko, żeby się nie utopić. O, bagna się takie straszne porobiły, ale Laili to nie przeszkadza, wręcz ona aż uwielbia takie klimaty, gdzie może się wytarzać w błocie, pobiegać w wodzie. Laila, chodź! O, Rozchlapuję wszędzie wodę, <laughs> przy okazji się jej pewnie napiję. I od pewnego czasu też bym chciał nadmienić, o kurczę, tu jest błoto, że zacząłem nagrywać shortsy, czyli te krótkie filmiki takie gdzieś tam się pojawiają na YouTubie i widzę, że też je oglądacie, czyli też wam się podobają pewnie w jakiś sposób. No, myślę, że taki krótki film jest fajny, bo przede wszystkim jest krótki, więc dużo czasu na niego nie poświęcamy. Po drugie jest rzetelny, bo musimy w nim zamknąć jak najwięcej informacji w najmniejszym czasie. Natomiast co do takich krótkich filmów, to nam się tak wydaje, że a fajnie, spoko, bo on jest krótki, szybko go obejrzymy. I powiem wam, że sam się na tym złapałem, że jak zaczynam je oglądać i zaczynam przewijać film po filmie, film po filmie, to mówię tak, a jeszcze jeden, a jeszcze jeden. I <laughs> nieraz mi schodzi na to z pół godziny, zanim przelecę całą tą rolkę, która jest dostępna. Także myślę, że na to też trzeba uważać. Znaczy trzeba sobie wyważyć wszystkie rzeczy, które gdzieś tam robimy. A wracając do tematu, bardzo wam dziękuję za to, że jesteście, za to, że mnie oglądaliście, nie przestaliście wierzyć we mnie, bo dało mi to siłę i wiarę do tego, że to, co robię, jest ok i że warto to robić, więc wracam do tego. Laila, chodź tu. <laughs> Idziemy teraz inną drogą. No i cóż, oglądajcie mój kanał. Tam wiecie, jak chcecie, możecie sobie dać suba, ale nie musicie dawać, nie, tam suby nie są potrzebne, ale mile widziane. No i cóż, obiecuję wam, że w najbliższym czasie pojawią się nowe filmy, gdzie odpowiem na niektóre pytania, które gdzieś w międzyczasie były mi zadawane, czy to na Insta, czy to na Facebooku. Trzymajcie się, życzę wam szczęśliwego nowego roku i widzimy się wkrótce.